Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Smułko, jestem Solution Architektem w firmie I B M i dzisiaj chciałem opowiedzieć o migracji aplikacji Javowych, aplikacji Java Enterprise Edition z wykorzystaniem narzędzi, które oferuje I B M, które pomogą Państwu i przyspieszą taką migrację. O, dobrze. Jakie są powody migracji czy modernizacji aplikacji? No, najczęstszym powodem jest koniec wsparcia dla, i tutaj mogą Państwo wpisać swój ulubiony element, to może być system operacyjny, to może być serwer aplikacyjny, software, komponent, biblioteka, cokolwiek akurat w Państwa przypadku kończy, na co się kończy wsparcie. Dlaczego to jest, że tak powiem, problemem? No dlatego, że jeżeli nie mamy już wsparcia, to taki komponent czy taki, taka biblioteka nie jest już dłużej utrzymywana i rozwijana. Największym problemem jest tutaj bezpieczeństwo, co w zasadzie każdego tygodnia hakerzy czy też oszuści znajdują nowe luki i nowe dziury w, w aplikacjach, w systemach, w bibliotekach i jeśli dostawca czy to systemu, czy biblioteki już go dalej nie utrzymuje, to narażacie się Państwo oczywiście na niebezpieczeństwo włamania, wycieku danych bądź generalnie jakiegoś innego szkodliwego incydentu. No, dru-, drugim powodem jest rozwój, to znaczy jeśli dana, dan-, dany element przestaje być już wspierany, to nie są do niego dodawane żadne nowe elementy, nie potrafi współpracować z nowymi systemami, z nowymi bibliotekami. Drugim znaczącym powodem są koszty, co bardziej elokwentnie jest nazywane zmianą strategii. Czyli no, nasza firma decyduje się na przykład na przejście z oprogramowania licencjonowanego na, opera-, na oprogramowanie open source, bądź zdecydujemy się na migrowanie naszego oprogramowania z on-premise, z własnych data center do chmury, czy też na przykład mamy teraz strategię konteneryzacji, czyli będziemy nasze wszyscy, cały nasz software z maszyn wirtualnych, czy też z serwerów aplikacyjnych zamieniać na kontenery i na platformy, na orkiestratory kontenerów. No i wreszcie trzecim, trzecim powodem może być rozwój, czyli nasza aplikacja jest w akurat w takim stanie, że ciężko do niej dodawać nowe komponenty, ciężko nowe funkcjonalności, w związku z tym trudno nadążyć za zmianami na rynku i za zmianami w, w technologii. No dobrze, to jak już wiemy, jakie są pro-, powody, to co nas powstrzymuje, żeby to zrobić? No, przede wszystkim nie do końca wiemy, co trzeba zrobić, tak? Czyli musimy być w stanie oszacować, ile zmian potrzebujemy, jak długo one zajmą, ile ludzi zaangażować, to żeby móc w stanie zaplanować sobie taką migrację. Zawsze się pojawia druga opcja, a może by tak wymienić, tak? Nie migrujmy, nie bawmy się w te klocki, tylko po prostu kupmy nowe oprogramowanie z spółki, które, które no właśnie, czy ono będzie w stanie spełnić nasze wszystkie wymagania? My znamy już to oprogramowanie, które mamy, wiemy, że możemy je zmienić. Oczywiście, jeżeli nie jesteśmy z niego zadowoleni, możemy czegoś szukać, ale zawsze łatwiej będzie rozwinąć coś, co już mamy, niż albo kupować zupełnie coś nowego, albo przepisać, przepisać całą aplikację od nowa. Zwłaszcza że teraz ogólnie jak badania wskazują, dzięki czatowi G P T i A I jakość nowego oprogramowania nie jest niestety lepsza niż poprzedniego. Potem, któż to będzie robił, tak? To znaczy, no dobrze, wiemy już co, wiemy, kto nam, kto, kto nam to zrobi, czy, czy, czy nasze zasoby wiedzą, jak to zrobić, czy też musimy kogoś innego zatrudnić i czy będziemy mu w stanie przekazać, co właściwie ma zrobić. No wreszcie finalnie, kto za to zapłaci, tak? Od strony biznesowej przecież nic się nie zmieniło, to jest dalej ta sama aplikacja, a wy tutaj ka- każecie nam wyłożyć nie wiadomo jaką kasę, żeby dostać to samo, ale inaczej opakowane. Jeśli chodzi o sam, sam proces modernizacji javowych aplikacji, to jak on wygląda? No, zwykle zaczynamy od analizy kodu i tutaj mamy I B M Application Modernization Accelerator, w skrócie A M A. To narzędzie pozwoli nam zanalizować kod i zobaczyć, co w nim trzeba zmienić. Bo następnym krokiem jest migracja konfiguracji i migracja kodu, czyli każda z aplikacji ma jakąś swoją konfigurację, ma zasoby, do których się łączy. Jak będziemy chcieli to przenosić, no to musimy pamiętać, żeby tą konfigurację też przenieść. Migracja kodu i tutaj mamy pluginy do środowisk deweloperskich, ten plugin Application Modernization Acceleratora, który nam się integruje z najpopularniejszymi narzędziami deweloperskimi, czy to Visual Studio Code, czy Eclipse, czy IntelliJ IDEA i będzie nam w stanie pomóc w, w, w zmienieniu tego kodu. Jak już mamy ten kod zmieniony, no to potem następnym krokiem będzie konteneryzacja, czyli zamknięcie naszej aplikacji do kontenera i tutaj też A M A generuje odpowiednie artefakty, które nam w tym pomogą. Ja tu będę się skupię na migracji do serwera Open Liberty, bo uważam, że jest to jakby jedna z najlepszych platform do migrowania aplikacji Java E E w tej chwili. Jest oczywiście wspierana natywnie przez ten Application Modernization Accelerator. Jak już mamy tą aplikację skonteneryzowaną, to musimy ją wdrożyć i tutaj na przykład na platformach Kubernetes czy Open, OpenShift możemy to zrobić albo za pośrednictwem Builder Image, albo operatora. Więc teraz troszeczkę więcej szczegółów. Dlaczego mówię tutaj o, o, o Liberty? No przede wszystkim jest to lekki i modułowy runtime. Czyli możemy sobie zamiast tradycyjnych dużych serwerów typu WebLogic, czy tradycyjny WebSphere Application Server, czy nawet JBoss, które ładują wszystkie biblioteki, wszystkie funkcjonalności, zajmują dużo pamięci, długo się startują, możemy sobie stworzyć swój modułowy runtime, ale ten runtime jest nad, cały czas zgodny z specyfikacją Java E, Jakarta E i, i, i MicroProfile. Także nie musicie szukać bibliotek, które tutaj będą wspierać dany feature. Jest to wewnątrz platformy. I w zależności od tego, co wasza aplikacja potrzebuje, to tak możecie zbudować swój serwer. Poza tym większość dostawców daną wersję oprogramowania dostarcza z konkretną maszyną wirtualną, z konkretną wersją. W przypadku Liberty mamy w zasadzie pełną dowolność, tak? Czyli wspieramy zarówno jeszcze te stare maszyny wirtualne w wersji osiem, jak i siedemnaście czy dwadzieścia jeden. I możemy podmienić tą maszynę wirtualną w dowolnym momencie bez, że tak powiem, w, w, wpływu na resztę. Z tym się wiąże polityka taka zwana Zero Migration i Continuous Delivery. Zero Migration to znaczy, że każda następna wersja Liberty gwarantuje działania popra- poprawne działanie poprzednich feature'ów i poprzedniej funkcjonalności. Również mamy Continuous Delivery, czyli co miesiąc mamy nowe wydanie i to jest zarówno wydanie oprogramowania, jak i wszystkich obrazów dockerowych bazujących na danej wersji, co się przejawia na łatwiejszy proces DevOpsowy, czyli taki continuous integration, continuous delivery, czyli możemy sobie płynnie wymieniać te wersje w każdy, co miesiąc jest pełne wydanie ze wszystkimi łatkami bezpieczeństwa i jest, są to, że tak powiem, pełne, nieaddytywne wydania, więc jeżeli chcą Państwo sobie pominąć kilka wydań, nie ma problemu, można potem przejść na przykład do wydania w następnym kwartale i nie trzeba addytywnie tego um, aktualizować. Mniejsze koszty dzięki większej wydajności. No tutaj oczywiście wszystko zależy od specyficznej aplikacji, natomiast no, robiliśmy, robiliśmy testy i wyszło nam, że Liberty generalnie jest, ma większą wydajność przy mniejszym zużyciu zasobów w porównaniu z, z konkurencyjnymi platformami, jak również w przypadku Spring Boota, tak? Czyli domyślnie można wymienić serwer webowy ze Spring Boota we Spring Boocie na, na, na Liberty, zintegrować to i też będziemy mieli nieco lepszą wydajność niż w domyślnie. Co więcej, Liberty jest przyjazny dla programistów, czyli integrujemy się bardzo dobrze z Mavenem, z Gradlem, czyli można sobie wszystko, jakby tworzenie serwera, instalację aplikacji, testowanie, to wszystko oprogramować w, w, w tych, w tych narzędziach, a z drugiej strony mamy wsparcie do narzędzi deweloperskich, czyli V S Code, Eclipse, IntelliJ, gdzie, gdzie można robić hot deployment, uruchamianie, testy jednostkowe i też integrację z, z Liberty, łatwiej przyjazny development, dużo przyjaźniejszy niż w przypadku tradycyjnych grubych serwerów aplikacyjnych. No i wreszcie ostatni punkt, czyli idealnie dla rozwiązań kontenerowych, OpenShift, Kubernetes czy też serverless. Mamy obrazy bazowe, które z jednej strony są dostępne jeszcze na Docker Hubie, ale też są dostępne w naszym bezpiecznym, że tak powiem, I B M-owym Image Container Registry. Mamy te obrazy otagowane z, z różnymi wersjami, na, na, z różną wersją I B M, z, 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 z różną wersją maszyny wirtualnej, z różną wersją bazowego systemu, są na Ubuntu, są na U B I. A w przypadku rozwiązań serverless czy rozwiązań na, dla orkiestratora mamy taką funkcjonalność jak Instant On, która zapamiętuje stan aplikacji, przez co jest kilkunastokrotne szyb, szybsze uruchomienie takiej, takiej aplikacji, co, co ma znaczenie w, w przypadku usług serverless. No i Cloud Optimizer, który pozwoli, pozwoli nam skonsolidować J I T-a, czyli tak zwany Just-in-Time Compiler, dla wielu komponentów, oszczędzając, oszczędzając pamięć i oszczędzając szybkość działania.
No to tyle o serwerze Liberty. Teraz wróćmy na chwilę do, do, samej, do, do samego zadania migracji. Oszacuj zadanie, tak? Czyli jak wiedzieć, co tak naprawdę jest do, do zrobienia. I tutaj ten Application Modernization Accelerator potrafi zanalizować kod aplikacji z tradycyjnych serwerów. Czyli tutaj mamy możliwość skanowania WebLogica, WebSphere'a, JBossa, Tomcata, ale również zwykłych plików aplikacyjnych typu E A R, W A R czy jar. Możemy sobie te aplikacje przeskanować. Jeżeli sobie taki, taki skan uruchomimy, to um, akcelerator zgromadzi dane i załaduje je i tu w takim interfejsie graficznym będziemy mogli potem sobie to przejrzeć. Czyli zobaczymy zależności aplikacji, w zależności z zasobami, czyli jeżeli aplikacja miała zdefiniowane jakieś zewnętrzne zasoby skonfigurowane typu baza danych czy kolejki, to to też sobie tutaj zobaczymy. Szacuję złożoność migracji, czyli jakie są problemy w aplikacji, które są do rozwiązania, jak, jak je mniej więcej można rozwiązać. I dodatkowo generuje artefakty takie jak plan migracji, pliki konfiguracyjne i raporty dotyczące szczegółowej analizy kodu, inwentaryzacji, czyli jakie elementy wchodzą w skład aplikacji. To jest akurat bardzo wygodny raport, jeżeli nasza aplikacja używa bibliotek open source'owych, bo będziemy mieli wyświetloną listę tych bibliotek z wersjami. Łatwo zobaczyć wtedy, że na przykład mamy duplikaty podobnych bibliotek i coś z tym zrobić. Jak również technologie, które są użyte w aplikacji. I tutaj mamy przykładowy ekran z ze skanowania aplikacji, jak również z zaznaczonym targetem, czyli celem, do, dokąd chcemy się migrować. Ja tu akurat wybrałem sobie Open Liberty, o, o czym zapomniałem w sumie powiedzieć. Liberty jest w wersji komercyjnej, jak również w wersji open source, czyli jeżeli lubią Państwo oprogramowanie open source, można z tej wersji skorzystać i również potem dokupić do niej support, jeżeli stwierdzicie, że fajnie, działa fajnie, chcieli, ale na wszelki wypadek chcielibyśmy mieć support, można to do, do, dokupić. Co więcej, codebase, czy, czyli cały trzon serwera, wszystkie komponenty są takie same w wersji otwartej, jak i w wersji komercyjnej. Nie tak jak w przypadku pewnych innych produktów, które miały zupełnie osobny branch kodu dla wersji darmowych, a zupełnie inny dla wersji płatnych. W, w przypadku Liberty macie Państwo pewność, że w zasadzie wymieniając tag na przykład w, w Dockerfile'u przechodzicie z wersji e, otwartej na, na, na wersję komercyjną, e, bez żadnych zmian w, w kodzie. Jak zobaczymy sobie raport tego, tego mm, tegoż akceleratora, to on jest pogrupowany na takie trzy typy zmian: Simple, Moderate i Complex. Simple, wiemy, że aplikacja jest gotowa, możemy od razu ją konteneryzować, uruchamiać, nie, nie trzeba żadnych zmian w, w kodzie. Moderate, są pewne zmiany w kodzie, ale wiemy, co z nimi zrobić. Prawdopodobnie są też reguły automatyczne, które nam to, to, to zrobią, więc taka migracja nie będzie dużym problemem. No i wreszcie complex, czyli mamy jakąś starą aplikację, która nam się, no niestety nie jest najlepszym kandydatem do, do że tak powiem, pierwszej fali migracji, bo być może będzie potrzebna zmiana architektury czy konstrukcji istniejącej aplikacji. Dodatkowo akcelerator mniej więcej szacuje w dniach, ile, na, na ile będzie potrzeba do wprowadzenia takich zmian. Jak już mamy to wszystko zrobione, to taki migracyjny plan możemy sobie wyeksportować z narzędzia i wgrać do narzędzia deweloperskiego, żeby faktycznie te poprawki wprowadzić. I tutaj o, tu mam akurat Visual Studio, Visual Studio Code'a, mamy extension, Application Modernization Accelerator Developer Tools, ładujemy Developer Toolsy do, do Visual Code'a. Mówimy, że chcemy migrować aplikację. Toolkit poprosi nas o wgranie tego planu wygenerowanego i zobaczymy, że mamy na przykład cztery zmiany do, do, do zrealizowania, czy tutaj akurat pięć, cztery są automatyczne, czyli możemy sobie, możemy sobie użyć guzika Run Automated Fixes. Te, to są zmiany, które I B M na podstawie licznych, że tak powiem, migracji już w, zgromadził w swojej bazy, bazie wiedzy i umie automatycznie je zaadresować. To jest na zasadzie taska Mavenowego, który nam te zmiany zmieni. Będziemy widzieli, co się, co, co się zmieniło w kodzie, będziemy mogli zaakceptować bądź odrzucić taką, taką zmianę. Jeżeli akurat nie mamy takiego planu dla danej aplikacji, a mamy ją wewnątrz środowiska, to możemy zawsze uruchomić analizę z wewnątrz, z wewnątrz narzędzia i wtedy wybieramy sobie źródłowy serwer, docelowy serwer, wersję biblioteki, wersję specyfikacji Java E i możemy tą analizę sobie puścić wewnątrz narzędzia, też dostając tą samą listę problemów do, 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 do zaadresowania. Dodatkowo narzędzie pozwala modernizować kod pod względem, pod, pod samym kątem zmiany maszyny wirtualnej. Tak? Czyli mamy już, jak, mamy już aplikację, ona w tej chwili chodzi na ósemce Javie. Chcielibyśmy zobaczyć, co, co, co by trzeba było zmienić w przypadku migracji do siedemnastki czy do dwudziestki, do, czy do Java dwadzieścia jeden. Możemy sobie to szybko puścić na naszym repo i też zobaczymy, jakie, jakie zmiany należałoby wykonać. Okay. Dobrze. Tak, te, ten, to narzędzie adresuje mm, zmiany, które, że tak powiem, są znane, dobrze opracowane. Natomiast w każdej aplikacji mamy część, że, że tak powiem, rzeczy nowych, z którymi ten akcelerator sam nie do końca wie, jak je zaadresować. I tu możemy się wspomo- wspomóc watsonx Code Assistantem, czyli mamy takiego asystenta, który też integruje nam się z narzędziem deweloperskim i może wspierać programistów w modernizacji, w modernizacji aplikacji. I tutaj jest, że tak powiem, kilka obszarów, w których to wsparcie może mieć, od takiego najprostszego wyjaśnij działanie, czy, czyli jeżeli mamy, powiedzmy, nowego dewelopera, który nie do końca zna kod, to możemy zrobić explain na danym komponencie, na katalogu, czy też na metodzie i A I opisze mniej więcej, co w tej klasie, w metodzie aplikacji się dzieje. Możemy sobie wygenerować dokumentację, czy testy jednostkowe dla, dla, dla danej metody. Ale to są takie, że tak powiem, generyczne bardziej funkcjonalności. Natomiast bardziej wartościowe z punktu widzenia migracji jest asysta, asysta w, w migracji. Czyli tu nam się na, na dole widać pojawia nowa zakładka w, w postaci Assisted Fixes i z raportów wykonanych przez akceleratora możemy wskazać asystentowi fragmenty kodu i opis, co jest powodem wyświetlenia takiego, takiego alertu, czyli na przykład, że ta biblioteka jest już niedostępna, ona jest odpowiedzialna za to, za to, za to, za to. I mamy tutaj fragment metody, możemy to przekazać do, asystent, do asystenta i powiedzieć: pomóż mi znaleźć, pomóż mi znaleźć rozwiązanie. I asystent zaproponuje na przykład przepisanie tego fragmentu w użyciu o znane mu biblioteki open source'owej. Także w, jeśli sami nie wiemy, to możemy uzyskać pewną podpowiedź, jak taki kod zapisać. Będziemy mogli też wygenerować sobie test do tego, do, do, do tej zmiany i jeśli nam to pasuje, to zaakceptować i za, za, zapisać taką zmianę. I podobnie jak ten akcelerator, tutaj również możemy mieć modernizację kodu pod kątem zmiany maszyny wirtualnej. No dobrze, mamy to już wszystko zrobione, czas na wdrożenie. Co, jak możemy do tego podejść? Najprostszym i najszybszym sposobem z punktu widzenia może deweloperów na platformie OpenShift, no to jest Builder Image, czyli tak zwany source, source to image. Możemy sobie czy to w konsoli, czy przez, przez command line wskazać repozytorium Git z naszą aplikacją i taki Builder Image nam tą aplikację zbuduje, wygeneruje obraz, wgra ten obraz do rejestru OpenShifta i wygeneruje wszystkie odpowiednie artefakty, tak żeby tą aplikację uruchomić. No to jest taki szybki sposób, powiedzmy bardziej deweloperski, natomiast najczęściej możemy również skorzystać z operatorów. Operatory są teraz bardzo popularne zarówno na platformie Kubernetes, jak i na platformie OpenShift. Czyli jest to taki komponent, który monitoruje nam cykl życia aplikacji, pojawiające się custom resource zasoby i interpretuje i powołuje odpowiednie elementy. No i do, do, do Open Liberty mamy taki, taki operator, który jest dostępny na Operator Hubie, więc można sobie go spokojnie po, podciągnąć, zainstalować. W tym momencie zaczynamy obsługiwać custom resource rodzaju Open Liberty Application. I możemy w prosty sposób zdefiniować sobie w, w, w YAML-u opis naszej, na, naszej aplikacji, podać jak, ile chcemy mieć replik, jaki jest obraz bazowy, czy chcemy udostępnić tą aplikację, w jaki sposób. Mamy też tę opcję um, Cloud Compilera, jeśli jesteśmy zainteresowani. To nam upraszcza zdecydowanie wdrażanie na platformie, platformie Kubernetes OpenShift. Tak? Czyli mamy jeden, jeden zasób, nie potrzebujemy generować osobno deploymentu, osobno serwisu, route'a i innych, i innych rzeczy.
Dodatkowo mamy integrację z funkcjami bezpieczeństwa, czyli na przykład z S S O, z, z, z certyfikatami, także też te, te, te elementy są u, u, uproszczone. No i oczywiście różne niestandardowe zasoby aplikacji Liberty też w tym C R-ze można sobie definiować, czyli na przykład, nie wiem, założyć e, mm, persistent volume claim, nie, czyli miejsce na logi aplikacji albo na jakieś inne stałe zasoby i też operator sam odpowiednie zasoby nam, nam wy, wy, wykreuje. Dobrze. No i zbliżając się, zbliżając się do końca, jakie, jakie mamy efekty końcowe? Mamy aplikację gotową do uruchamiania, czy to w chmurze, czy w kontenerze. Zapewniliśmy mniejszy footprint, czyli mniejsze zużycie zasobów, czy, czy to pamięci, czy zasobów dyskowych, czy zasobów procesorowych, szybsze uruchamianie niż naszego klasycznego rozwiązania. To nam spowodowało, że łatwiej nam będzie rozwijać i utrzymywać tą aplikację. Z, przy okazji z, pozbyliśmy się powiedzmy zagrożeń związanych z, z, z bezpieczeństwem, z, z lukami, które mogą nam się pojawić, bo mamy znów supportowany, wspierany produkt ze wspieranymi bibliotekami. I tak jak wspomniałem o, o integracji z procesami DevOps, Liberty ma wsparcie do Mavena, do Gradla, także łatwo się buduje i dewelopuje w, przy, w, w użyciu tych, z, z, z użyciem tego serwerka. Podsumowując, należy migrację traktować jako szansę, a nie tylko jako obowiązek. Tak? Wiadomo, musimy to zrobić, bo nam się skończyło wsparcie, bo coś tam, ale jest to też możliwość dania aplikacji drugiego życia, tak? Czyli odświeżenia pewnych fragmentów. E, oczywiście, tak jak zrobi, zrobicie sobie Państwo analizę tym narzędziem, warto zacząć od tych simple i, i moderate aplikacji, żeby przynajmniej zobaczyć, jak to działa, żeby mieć szybki taki quick win, tak, czy, czy, czyli coś już zmigrowanego, no a z, z tymi bardziej trudniejszymi elementami um, spotkać się, jak już nabierzemy, nabierzemy większego doświadczenia. Te akceleratory, które pokazałem i A I faktycznie przyspiesza i ułatwia nam ten proces, tak? Czyli pokazuje wgląd, co jest do zrobienia, jak to zrobić i też często samo pewne elementy nam wdroży. Open Liberty To jest lekki runtime, który ja bardzo lubię, doskonale się nadaje i po pierwsze pozwala zmodernizować aplikację, a po drugie nie musimy jej przepisać. Tak? Jeżeli, jeżeli chcemy prze-, przejść na czysto javowe, bez serwerów aplikacyjnych rozwiązania, to najczęściej one mają kompletnie inne na przykład anotacje. Trzeba zmienić całą aplikację, co jest zwią-, związane z większym ryzykiem i z dłuższym czasem. No i jak pokazałem, narzędzia I B M wspierają cały ten cykl migracji. I tu czas mi się skończył. Dziękuję bardzo serdecznie. Ja, jeżeli pojawiły się jakieś pytania w, w czacie, to ja oczywiście chętnie obejrzę i odpowiem. To tyle. Dziękuję bardzo i przekazuję głos do Anety.